Dzień dobry. Nazywam się Kateryna Fareniuk, mam trzydzieści sześć lat. Jestem aktorką z Ukrainy. Jestem w branży już e, około dziesięciu lat. E, tutaj w Polsce jestem trzy lata. Już miałam tutaj doświadczenie w takich serialach jak Na dobre i na złe, M jak miłość. Um, ostatni mój projekt to serial dla Netflixa, nazywa się Idź przodem, bracie. Mm, powiem jako aktorka, że dostałam dobre doświadczenie w tym projekcie, bardzo mi się spodobało. I też trenuję dzieci jako trener z akrobatyki, zajmuję się jogą. Będę rada współpracy i do zobaczenia.